Dzień dobry, witam wszystkich Państwa na konferencji prasowej. Dzisiaj w Koninie ze Sławomirem Neumannem podczas trasy, trasy tysiąca spotkań, bowiem już od czerwca realizujemy program bezpośredniego kontaktu z naszymi wyborcami. Ja sam w dwóch formułach. Pierwsza to mobilne biuro poselskie na deptakach, przy targowicach, spotykam, targowiskach, spotykam się z mieszkańcami. Bardzo ciekawe rozmowy, rozmowy, w których widać wielki niepokój, niepokój o to, co będzie zimą przede wszystkim. To tego doświadczyłem w Kłodawie, tego doświadczyłem w Umieniu, małej miejscowości. Wczoraj z kolei we Wrześni wszyscy mówili o aferach i o tym, że żądają od nas rozliczenia PiSu za to, co robił. A na spotkaniu w Turku czy spotkaniu w Kole e, mieszkańcy mówili przede wszystkim o inflacji, galopującej inflacji i drożyźnie, która zabija ich możliwości finansowe. Dzisiaj jedziemy z, ze Sławomirem Neumannem do Środy Wielkopolskiej, gdzie będziemy mieli otwarte spotkanie. E, Najpierw w Zaniemyślu, w, w O S P, a później w samej Środzie Wielkopolskiej w auli szkoły średniej i wyższej zarazem. Będziemy mówili nie tylko o polityce, chociaż polityka zaczęła się bardzo interesować naszymi, naszymi życiorysami. Szanowni Państwo, w poniedziałek z kolei w Gnieźnie Dariusz Rosati, Rafał Grupiński, ja i Paweł Arndt będziemy rozmawiać o inflacji, a do Konina dwudziestego dziewiątego czerwca przyjedzie Izabela Leszczyna, żebyśmy także porozmawiali o ekonomii. Wczoraj, wczoraj odbyła się ważna rzecz. Do Polski przyjechała Ursula von der Leyen.
Tak. Serdecznie dziękuję za zaproszenie. Miło mi być w Wielkopolsce. Na zaproszenie Tomka zawsze z przyjemnością się odpowiada. Ale rzeczywiście naszym zadaniem dzisiaj to jest docieranie do Państwa za pośrednictwem mediów, ale też na otwartych spotkaniach, żeby porozmawiać o tych rzeczach, które są no, wyjątkowo ważne dzisiaj dla Polaków, dla kieszeni Polaków i też dla bezpieczeństwa Polaków. Rzeczywiście wczorajsze spotkanie z szefową Komisji Europejskiej, no wielu z rządu i wielu z partii rządzącej liczyło, że otworzy worek z pieniędzmi. Te trzydzieści sześć miliardów euro, które czeka na Polskę od wielu miesięcy, jest blokowane tak naprawdę przez rząd Tadeu- Mateusza Morawieckiego, a tak naprawdę przez Zbigniewa Ziobro, który razem z Solidarną Polską szantażuje wszystkich w rządzie i w Polsce swoim antyeuropejskim kursem, co powoduje, że Polska realnie traci nie tylko milion euro dziennie kary za funkcjonowanie nielegalnej Izby Dyscyplinarnej w Sądzie Najwyższym, ale traci dostęp do olbrzymich środków, które dzisiaj szczególnie są nam potrzebne, bo Jak Państwo dzisiaj pojadą na stację benzynową, Orlenu na przykład, gdzie największy oligarcha w Polsce państwowy buduje imperium z Lotosu, z Orlenu, Energii, a teraz z P G N I G u, dając nam wysokie rachunki za prąd, za gaz, to dzisiaj płacimy ponad osiem złotych za litr benzyny, za tonę węgla ponad dwa i pół tysiąca złotych, inflacja czternaście procent. I potem jakiś geniusz z rządu wychodzi i mówi, że cały czas można zbierać chrust. To są ich pomysły i to jest skala upadku, do której doprowadzają wiele polskich rodzin. A trzydzieści sześć miliardów euro, które mogłyby być zainwestowane i mm, służyć polskiej gospodarce i Polakom i też obniżyć tę presję inflacyjną, wzmocnić złotówkę, leży w Brukseli, bo Ziobro i spółka, nazywana Solidarną Polską, blokuje jakiekolwiek zmiany, które by przywróciły w Polsce praworządność, przywróciłyby w Polsce niezawisłość dla sędziów i sądów. To jest szkodnictwo do entej potęgi. Myślę, że i Zbigniew Ziobro i cała ekipa będzie rozliczona przez wyborców. Zresztą dzisiaj próbuje ich rozliczać Jarosław Kaczyński, nie dając im gwarancji startu wspólnego z list Prawa i Sprawiedliwości. I dlatego Zbigniew Ziobro staje się okoniem i walka tych dwóch panów powoduje, że my wszyscy jako obywatele Rzeczpospolitej tracimy realne pieniądze, które są Polsce niezwykle potrzebne. Wierzę w to, że w końcu uda się tych szkodników odsunąć i przywrócić w Polsce nie tylko praworządność i ład, ale też doprowadzić do tego, że ceny nie będą w takim tempie szaleńczym wzrastały, że zajmiemy się poważnie gospodarką i tym, żeby Polacy odczuli, że można żyć lepiej, że ciepła woda w kranie to nie jest ekstrawagancja, to jest norma i nie trzeba zbierać chrustu, bo stać kogoś na ogrzanie mieszkania i stać też, żeby to mieszkanie kupić. To są elementarne prawa, których dzisiaj jesteśmy pozbawiani.
Tak się przyzwyczailiśmy do jednego miliona straty codziennie. Co jest?
Nikt o tym nie mówi właściwie, tak.
Nikt o tym nie mówi, tak jak o aferach. Szanowni Państwo, my tutaj także przeżywamy swoje doświadczenia, na przykład z Solidarną Polską. Oto e, pamiętacie Państwo, we wrześniu tamtego roku Solidarna Polska przywiozła tutaj ministra Kowalskiego. Stanęli pod dworcem P K P i powiedzieli, że następnego dnia podejmie P K P decyzję na skutek interwencji ministra Kowalskiego i oto będzie w trybie przyspieszonym wybudowany dworzec, dworzec kolejowy w Koninie. Mija prawie rok, a dworca nie ma i chyba nikt nie wie, kiedy on będzie wybudowany. To są te obiecanki, cacanki, a niestety wielu z nas No nie mówię, że my, ale są tacy, którzy wierzą w tego typu marketing polityczny, który kończy się dla nas wszystkich katastrofą. Codziennie milion euro z powodu Solidarnej Polski, codziennie odwracanie się od Europy, codziennie napinanie muskułów po to, ażebyśmy tracili pieniądze, jak na przykład Krajowy Plan Odbudowy, który do tej pory nie funkcjonuje, a mógłby już funkcjonować i, szanowni państwo, wpłynąć na poziom wartości złotego, co jest bardzo ważne. Przecież ta inflacja jest też wywołana tym, że nasza złotówka jest tak słaba i tak bardzo osłabiona. Ale chciałbym jeszcze o jednej rzeczy powiedzieć tu w naszym regionie, bo odbyła się wczoraj czy przedwczoraj konferencja prasowa i mówiono tam, że górnikom trzeba by pomóc, ale oczywiście no, winna jest oczywiście Donald Tusk, Platforma, poseł Nowak, wszyscy, że górnikom się nie pomaga, ale ja postuluję i rządzicie od sześciu lat i postu- siedmiu, ja postuluję cały czas, w tej chwili górnicy zbierają podpisy, pod sto tysięcy podpisów muszą zebrać, żeby potraktowano ich tak, jak traktuje się górników na Śląsku.
Siedmiu.
Czyli żeby dostali emerytury pomostowe i urlopy, i urlopy górnicze i odszkodowania w związku z zakończeniem działalności Z E P A K. I wystarczy, szanowni państwo, rządzący, po dziewięciu posłów stąd, plus Solidarna Polska, która przywiozła ostatnio ministra Ozdobę. Proszę bardzo, piętnaście podpisów waszych pod ustawą, którą przygotowali związkowcy, którzy teraz zbierają pod nią te sto tysięcy podpisów. piętnaście waszych podpisów i zrobi się to, na co czekają właśnie górnicy i nasz region. Wy teraz rządzicie, nie my. Od wielu lat już nie rządzimy. Tak więc bierzcie odpowiedzialność za swoje czyny i czyńcie coś, bowiem wszystko wskazuje na to, że działacie tylko na zasadzie propagandy, obietnic i niespełnionych, niespełnionych zamierzeń. Czy jakieś pytania?
Oczywiście. Ja chciałem prosić o komentarz do tak zwanych kamieni milowych, na które zgodził się miłościwie nam panujący rząd w zamian za odblokowanie pieniędzy z K B O.
Mamy za kilka dni głosowanie w Sejmie poprawek senackich. Senat próbował poprawkami naprawić tę ustawę, która by no, spełniała kryteria zapisane w kamieniach milowych. Senatorowie PiS zagłosowali za tymi poprawkami. Ale czy tak będzie w Sejmie, to się okaże. Wydaje mi się, że i wczorajsze spotkanie z panią szefową Komisji Europejskiej, ale też głosy płynące z Brukseli wyraźnie wskazują na to, że no, Bruksela umie czytać Wiedzą, o co chodzi w tych ustawach i wiedzą, co mówią od wielu miesięcy, że bez spełnienia tych e, e, zmian zawartych w kamieniach milowych nie będzie środków e, z Funduszu Odbudowy, mimo zatwierdzenia K P O jako dokumentu, jako pewnego programu. E, pieniądze do Polski nie popłyną, więc e, w czwartek będziemy mieli, to sprawdzam, czy Prawo i Sprawiedliwość zagłosuje za poprawkami senackimi i wtedy szansa na to, że te kamienie milowe będą realizowane, jest znacznie większa, bo rozwiązuje.
Tam, tam są dwa obszary. Jeden dotyczy was, polityków, drugi dotyczy nas, obywateli. Wy spieracie się o sądy, o Izbę Dyscyplinarną, a nam y, nałożycie y, prawdopodobnie dodatkowe opłaty od dwa tysiące czwartego do dwa tysiące szóstego za używanie na przykład samochodów spalinowych.
I nie tylko, bo jeszcze tam pan premier Morawiecki zgodził się na wpisanie opłat za autostrady i drogi szybkiego ruchu.
No właśnie. Ja, ja głównie o to pytam.
Jest tam ileś quasi nowych podatków zaszytych, no ale panie redaktorze, no nie ukrywajmy, no, od siedmiu lat ten rząd wprowadził kilkadziesiąt nowych opłat i podatków. Rząd Prawa i Sprawiedliwości, więc kolejne to jest ich norma.
Ale to jest, to jest oczekiwanie Unii Europejskiej, nie rządu.
To jest oczekiwanie, na które zgodził się pan premier Morawiecki, odpuszczając wiele innych obszarów. To jest jak gdyby rozwiązanie, które przyjął rząd Morawieckiego, wstydliwie o tym nie mówiąc.
A wasze stanowisko w tej kwestii?
Wie pan, no za chwilę musimy zważyć przede wszystkim. Praworządność jest jak gdyby rzeczą oczywistą, bo to jest kwestia wartości. Unia powstała dla wartości, nie dla pieniędzy. Pamiętajmy o tym. To jest rodzina, która powstała dla demokracji, wartości, dla, dla obrony bezpieczeństwa, pokoju. W drugiej, w drugim kroku dopiero dla pieniędzy, ekonomii i...
Nie, wspólnota węgla i stali nie była.
Ale wspólnota węgla i stali przekształciła się w wspólnotę wartości. I Polska wstępowała, i Polska wstępowała do wspólnoty wartości.
A zaczęło się, zaczęło się od pieniędzy.
Dzisiaj to są pieniądze. trzydzieści sześć miliardów euro, które może być zainwestowane, dobrze zainwestowane, na szali znacznie więcej przeważa niż te, te ujemne e, punkty przyjęte. Chociaż źle, że one zostały przyjęte w taki sposób, bo to jest tak, jak się o czym innym z nimi rozmawia i o co innego się walczy, chce się ułaskawić Ziobrę i go ugłaskać i tam się cały spór toczy, czy sędzia ma być odwoływalny, czy nie, a zostawia się ca- całą ekonomię, bo na to się zgadza Morawiecki, licząc, że tamto mu Europa odpuści, no to potem są takie efekty. To jest, to jest taka dyplomacja, która już nawet nie jest na kolanach, tylko na leżąco od wielu miesięcy uprawiana. Oczywiście na Polskę, na potrzeby wewnętrzne to napinanie muskułów i machanie szabelką jest na każdym kroku, potem jadą tam i, i zgadzają się na wszystko. Bo przypomnę, że na to powiązanie wypłaty środków z praworządnością zgodził się Mateusz Morawiecki, a nie nikt inny.
Czy wy byście się zgodzili?
Wie pan, myśmy nie negocjowali tego.
My nie, zniszczy, nie zniszczyliśmy praworządności.
Ja, ja nie pytam, czy negoc- ja nie pytam, czy negocjowaliście.
Ale wie pan, to znaczy pytanie zadać, czy by byśmy tak wynegocjowali. Nie, by byśmy wynegocjowali, to lepiej.
Ponieważ nie kłócilibyśmy się o rzeczy oczywiste, o to, że praworządność i demokracja są podstawa, podstawowymi prawami obywatelskimi i europejskimi. Jeżeli ktoś się na tym skupiał tam i zostawił wszystko inne, no to tak jest. Myśmy się skupiali na tym, żeby do Polski przyciągnąć maksymalnie duże środki. Przypomnę, że budżet poprzedni europejski, który trafił do Polski, był rekordowo wysokim. Polska była rekordzistą, jak chodzi o kraj. Wynegocjowany przez kogo? Przez premiera Tuska, przez Janusza Lewandowskiego, szefa wtedy był komisarzem do spraw budżetu. To żeśmy załatwili. Ten budżet na kolejną kadencję, na kolejną perspektywę finansową też był negocjowany przez naszych europosłów, bo to Janusz Lewandowski i Janek Olbrycht negocjowali w Komisji Finansów, bo rząd Prawa i Sprawiedliwości nie miał czasu brać udziału w tym. Więc my dbaliśmy, dbamy i będziemy dbać o pieniądze europejskie dla Polski i starać się na pewno ograniczać ilość podatków i parapodatków nałożonych na Polaków w ostatnich siedmiu latach, bo to dławi gospodarkę i wysysa pieniądze z naszych portfeli w sposób nieprawdopodobny, a przy tak wysokiej inflacji, przy tak wysokich kosztach życia, no to każda złotówka zostawiona w portfelu ma znaczenie.
Ale wie pan, że to będzie kłopot, ponieważ Polska scedowała na Unię możliwość nakładania na nas podatków.
Jeszcze raz się powiem panu, że pan premier Morawiecki sprzedał to wszystko.
Ja mówię o pana zapewnieniu, że będziecie ograniczać ilość podatków.
Ale nie wszystkie podatki Unia nakłada, naprawdę, nie straszmy Unią. No, no, <laughs> per saldo zostajemy miliardy do, na, na plus, natomiast ileś podatków i parapodatków wprowadzonych przez Polskę, opłatę paliwową, którą wprowadził rząd, nie na, nie, nie, nie na siłę, nikt nas nie zmuszał do tego.
A zwłaszcza, że teraz obowiązują derogacje w związku z wojną, która jest po, ta, po stronie ukraińskiej, w związku z kryzysem energetycznym. W tej chwili cała koncepcja niestety polityki, mówię niestety polityki klimatycznej, bo ta wojna może spowodować, że polityka klimatyczna zostanie odsunięta o kilka czy kilkanaście lat, a to jest zabójcze dla nas. Proszę zobaczyć, co się z suszą dzieje, co się dzieje z uprawami i tak dalej. Ale chciałbym powiedzieć o jednej rzeczy. Grudzień dwa tysiące dziewiętnastego roku. Panie redaktorze, to, co zrobił Morawiecki tam właśnie, decydując się, że w dwa tysiące trzydziestym roku będzie e, ograniczenie emisji C O dwa w Polsce o pięćdziesiąt pięć procent, e, nie negocjując tego, bo tego jakby tematu nie było. Ważnego tematu transformacyjnego w ogóle nie było w negocjacjach rządu polskiego, bo rząd polski czym się zajmował? Ano przesłaniem Ziobry, czyli obroną właśnie rzeczy nie do obrony, czyli władztwa Ziobry nad sędziami, nad praworządnością. Tym się zajmował, zajmował. Takie rzeczy, o których pan mówi, takie podatki chociażby. On powinien twardo powiedzieć, Polska zgodzi się na przykład na pięćdziesiąt pięć procent albo nie, na czterdzieści pięć procent, pod warunkiem, że będą takie pieniądze na transformację, bo my jesteśmy węglowi, takie działania. Słyszał pan cokolwiek? Nic. Morawiecki po prostu w ciemno zgodził się na rzecz, która jest dla nas bardzo trudna, bo zajmował się czymś zupełnie innym.
Czymś, co sam wywołał, z Ziobro razem.
Depozytariuszem jakich mrocznych